Dobra, dzwoń do mnie proszę, dobra? No, do buźka, hej.
Gdzie to postawić, mordo, żeby to nagrać dobrze, żeby było widać kwestię. Dobra. Wyłącz e, Paweł na chwilę, tylko live'a skończę, dobra? Słuchajcie, piłka nożna piłką nożną, ale w międzyczasie trzeba oczywiście dobrze zjeść. My mamy specjalne Move Boxy na tę okazję, oczywiście od K F C. I jeżeli kupicie Move Boxa sobie od K F C, to dostaniecie dwa kody, dziesięć złotych zniżki na pay-per-view do gali. Właśnie, ruszyło pay-per-view, więc koniecznie kupujcie. Team Gola! Uuu! Pięknie to zrobiłem.
Chłopie, ja się nażarłem jak pies, kurwa. Mm, przed meczem nie możemy tego mieć w, w szatni, bo ja pierdolę. Ja cię nie powstrzymam, chłopie.
Ja to muszę, stary, bo wagę robię, kurwa, nie mogę.
Chłopie, ja się po, nie mogę powstrzymać.
Dobra.
Teraz ty, Medi, nagraj? Nie. Ja na razie nie nagrywam, bo mi nikt nie, nie, nic nie pisał, żebym nagrał. Stary.
Co tam pojedzone?
No a jak, chłopie? Ale to wjeżdża, ty. To, to jak szalone wjeżdża, ty.
Siema! Box.
Ile jeszcze do tej konferencji jest?
Kurwa, to są kości jakieś, chłopie.
Tam jest godzina dwadzieścia do
Kurwa, gryzę, a to kości.
No mówię ci, że to skrzydełka.
Normalnie.
No ale tam jest, bez kości też są. Ja, ja, ja ciągle jadę te bez kości, a nagle z kością, chłopie.
Hot Wings dwukostne coś.
Bo to jest Movebox, to jest połączenie.
Prawie, prawie zęby wyjebałem, chłopie, połączeniem.
Ripsów i Hot Wingsów.
Ej, to na chuj my mamy tu siedzieć godzinę dwadzieścia teraz?
Czekać.
To po co ty siedemnastej tu przyjeżdżałeś?
Kocham pana też,
Box! Stop! Przyjechaliśmy tutaj po to, żebym opublikował porwanie na YouTubie.
Zajebiście.
<laughs> Żebyśmy wszyscy mogli oglądać.
<laughs>
Nagrywasz?
No.
Czy nie można mówić nic?
Nie. Takich słów, wiesz, zakazanych nie wolno.
A jak ten, jak, jak...
Jedźcie więcej tego K F C, nie? To jutro zobaczycie, co będzie na gali.
Co?
No.
Dziadek siądzie na kichy.
Dziadek siądzie na kichę.
Dziadek na kichach siądzie, tak.
Boże, uwielbiam.
Porcelana będzie biedna.
No, to na pewno.
Mm.
Co wolicie, K F C czy Maka?
Chyba K F C. E, jadłeś, y, jedliście tego? E, Golden Wrapper?
Nie.
Nie, nie.
Yes.
Ja na drwala czekam.
No od razu wchodzi, nie?
Drwal dobry będzie, no.
Ej, ale w ogóle jak to porwanie wrzucić? Jakiś opis dać, coś tam napisać, coś tak z dupy na YouTube'a wrzucić?
Bo niektórzy nie będą wiedzieli, o co chodzi, nie?
No właśnie. Kurwa, nikt nie